Somalijscy piraci dobili do brzegu. Zaczyna się załadunek. Oprócz karabinów i żywności na pokładzie ląduje kilka worków z khat. Można ją palić jak marihuanę, żuć jak liście koki, ale efekt zawsze jest ten sam – pobudzenie i zmniejszenie apetytu. To pomaga mieszkańcom ogarniętej wojną Somalii i innych krajów Afryki Wschodniej oraz Półwyspu Arabskiego. Jednak khat nadaje się do spożycia tylko przez 30 dni po zerwaniu. Nic dziwnego, że szybko pojawił się chemiczny odpowiednik substancji zwanej katynonem, produkowanej przez tę roślinę. Mefedron, czyli 4-metylometkatynon 4-MMC, jest znany od wielu lat, robił karierę także w Polsce, jako dopalacz. Zdelegalizowany w 2010 roku, został zaklasyfikowany jako substancja psychotropowa grupy I-P. Ma podobny status w całej Unii Europejskiej i w wielu krajach na świecie, z wyjątkiem Stanów Zjednoczonych, gdzie jego nielegalność nie została uregulowana prawnie. Mimo zakazów bez problemu można go kupić przez internet. 1 gram substancji działającej jak ekstazji, amfetamina i kokaina kosztuje w Polsce od 40 do 50 zł. Dlaczego pozostaje popularny? Stosując nowe substancje psychoaktywne można przez jakiś czas pracować wydajniej, uczyć się na studiach zaocznych po całym tygodniu pracy, nie potrzebując wypoczynku. Można łatwiej nawiązywać kontakty, pozbywając się przy tym lęku, i szybciej wypoczywać. Konsekwencją jest jednak wycieńczenie organizmu, niekiedy psychozy, a nawet śmierć, mówi dr Dorota Wiszejko-Wierzbicka, psycholog z Uniwersytetu SWPS. K. Somalijska specjalność uprawa khat, czyli czuwaliczki jadalnej, Catha edulis, zapewnia przetrwanie wielu somalijskim rodzinom. Roślina nie jest wymagająca, niestraszne jej upały czy chwasty. Jej sprzedaż przynosi rolnikom kilkakrotnie większe zyski niż NP. Fasola. Grupa radykałów na początku XX wieku starała się zdelegalizować uprawy czuwaliczki, ale bez powodzenia.
Aż 80% Somalijczyków żuje codziennie khat, nazywany boskim pokarmem. Rządzący przymykają oczy na problem. Doskonale zdają sobie sprawę z tego, że nie są w stanie zapewnić swoim obywatelom żadnej innej rozrywki. Nie są nawet w stanie ich wyżywić, a czuwaliczka osłabia apetyt. Brak komunikacji między wioskami przestał być problemem. Po przerzuciu kilku liści khat można przejść pieszo kilkadziesiąt kilometrów. Dla mieszkańców Afryki Wschodniej i Półwyspu Arabskiego khat to nie narkotyk, to już coś w rodzaju stylu życia. W Europie gałązki czuwaliczki można posiadać legalnie na terenie Holandii, Wielkiej Brytanii i Francji. Korzystają z nich głównie imigranci. Dopalacz zwalcza mszyce. Jak działa mefedron? Wyobraźmy sobie, że czujemy zintensyfikowaną przyjemność, euforię i empatię. Nasze zmysły są wyostrzone, czujemy się pobudzeni i ogromnie zainteresowani otaczającym nas światem. To, co dotychczas wydawało się brzydkie, nagle nabiera nieopisanego uroku. Muzyka, która nas drażniła, porywa nas do tańca, a jeśli trzeba walczyć, nie brak nam energii. Co ciekawe, efekty jego działania na ludzi długo pozostawały niedostrzeżone. Mefedron został zsyntetyzowany już w 1929 roku. Wiele lat później uczeni chcieli go wykorzystać jako środek owadobójczy. 4-MMC miał zaburzyć funkcjonowanie układu nerwowego mszyc, tak by stały się łatwym łupem dla drapieżnych owadów. Mefedron można było kupić w każdym sklepie ogrodniczym, co odkryli amatorzy mocnych doznań. Środek w 1971 roku trafił na listę substancji zakazanych. Mefedron potrafi wywoływać ostre psychozy. Pod jego wpływem można popełnić samobójstwo. Nieznane są długofalowe skutki zażywania tego NARKOTYKU 123.